Cześć, pokażę Wam dziś, jak lakierować nasze wyroby. Potrzebny nam będzie lakier do paznokci, bezbarwny i wyrób, który chcemy pomalować. Więc zaczynajmy. Odkręcamy lakier i malujemy wierzch. Nie malujemy spodu, bo później przylepi nam się do kartki albo do tego, na czym kładziemy wyrób do wyschnięcia. Pomalowane. Błyszczy się, jak widzicie. Odkładamy do wyschnięcia. Oj. Gdy nam się przewróci, to musimy jeszcze raz polakierować. Tak wygląda wyrób już polakierowany. Pięknie wygląda. Po wyschnięciu, po paru minutach nasz wyrób będzie gotowy. Więc zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z modeliną. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!